Baśnie braci Grimm. Król Drozdobrody. Pewnego razu żył król, który miał córkę piękną ponad wszelką miarę, lecz tak dumną i wyniosłą, że żaden zalotnik nie był dla niej dość dobry. Odprawiała każdego po kolei, a przy tym wszystkich wyśmiewała. Pewnego dnia król wyprawił wielką ucztę i zaprosił z daleka i bliska wszystkich młodych mężczyzn, którzy mogliby się z nią ożenić. Ustawiono ich w rzędzie według ich rangi i godności. Najpierw królów, potem wielkich książąt, następnie książąt, hrabiów, baronów i szlachtę. Wtedy królewna została poprowadzona wzdłuż tego szeregu, lecz na każdego znalazła jakąś obelgę. Jeden był za gruby, beczka wina, rzekła. Drugi był za wysoki, długi i chudy, a w środku nic nie ma. Trzeci był zbyt niski, krępy i niski, rzadko jest bystry. Czwarty zbyt blady, blady jak śmierć. Piąty znów za czerwony, kogut bojowy. Szósty miał niezbyt prostą postawę, wykrzywiony jak zielone drewno, suszone za piecem. I tak na każdego coś znalazła, ale szczególnie ubawiła się kosztem dobrego króla, który stał wysoko w rzędzie i miał nieco krzyw podbródek. O, zawołała ze śmiechem, on ma podbródek jak dziób drozda. I od tamtej pory przezywano go królem Drozdobrodym. Stary król, widząc, że jego córka tylko szydzi z przybyłych i gardzi wszystkimi zalotnikami, wpadł w gniew i poprzysiągł, że odda ją pierwszemu żebrakowi, który zapuka do jego drzwi. Kilka dni później przyszedł pod okna pałacu grajek, grając i śpiewając, by otrzymać jakiś datek. Gdy król go usłyszał, rzekł: niech wejdzie. Grajek pojawił się więc w swoich brudnych, łachmaniastych szatach i zaśpiewał przed królem i jego córką. Gdy skończył, poprosił o skromną jałmużnę. Król rzekł: twoja pieśń tak mi się spodobała, że dam ci za żonę moją córkę. Królewna zadrżała z przerażenia, lecz król powiedział: poprzysiągłem sobie, że oddam cię pierwszemu żebrakowi i dotrzymam słowa. Na próżno błagała o litość, sprowadzono księdza i natychmiast poślubiła grajka. Po tym król oznajmił: teraz nie przystoi, abyś ty, żebraczka, została dłużej w moim pałacu, idź z mężem w świat. Żebrak wyprowadził ją za rękę i musiała odejść z nim pieszo. Gdy dotarli do wielkiego lasu, zapytała, do kogo należy ten piękny las? Do króla Drozdobrodego. Gdybyś go była poślubiła, byłby twój. Ach, jakże jestem nieszczęśliwa, że nie wyszłam za króla Drozdobrodego.
Potem dotarli na łąkę i znów zapytała, czyja to piękna zielona łąka? To własność króla Drozdobrodego. Gdybyś go była poślubiła, byłaby twoja. Ach, jakże jestem nieszczęśliwa, że nie wyszłam za króla Drozdobrodego. Następnie przybyli do wielkiego miasta i znów zapytała, czyje to piękne i wielkie miasto. Należy do króla Drozdobrodego. Gdybyś go była poślubiła, byłoby twoje. Ach, jakże jestem nieszczęśliwa, że nie wyszłam za króla Drozdobrodego. Nie podoba mi się, rzekł Grajek, że ciągle wzdychasz do innego męża. Czy ja nie jestem dość dobry? W końcu dotarli do maleńkiej chatki, a ona powiedziała: o mój Boże, co za nora! Do kogo należy to nędzne, liche domostwo? Grajek odrzekł: to mój i twój dom, w którym odtąd razem będziemy mieszkać. By wejść do środka, musiała się schylić, tak niskie były drzwi. Gdzie są służący? Spytała królewna. Jakich służących? Odparł żebrak. Sama musisz robić to, co trzeba. Rozpal natychmiast ogień i nastaw wodę, by ugotować mi kolację, bo jestem zmęczony. Ale królewna nie umiała ani rozpalać ognia, ani gotować, więc żebrak musiał sam jej pomóc, żeby cokolwiek mogli zjeść. Po skromnej wieczerzy poszli spać, ale on zmusił ją, by wstała bardzo wcześnie i zajęła się gospodarstwem. Przez kilka dni żyli w ten sposób, dopóki całkiem nie wyczerpały im się zapasy. Wtedy mąż powiedział: żono, nie możemy tak dłużej żyć, jedząc i pijąc, nie zarabiając nic, upleć więc kosze. Poszedł do lasu, ściął trochę wierzbowych witek i przyniósł jej do wyplatania. Ale sztywne gałązki poraniły jej delikatne dłonie. Widzę, że tak się nie da, powiedział. Spróbuj może prząść, może to umiesz lepiej. Usiadła przy kołowrotku, lecz twarda nić poraniła jej miękkie palce, tak że krew spływała po nich. No cóż, rzekł mąż, do żadnej roboty się nie nadajesz. Źle trafiłem, żeniąc się z tobą. Teraz spróbuję handlować garnkami i glinianymi naczyniami. Będziesz je sprzedawać na rynku. Ach, pomyślała, jeśli ktokolwiek z mojego ojcowskiego królestwa zobaczy mnie na rynku, jak siedzę i handluję, będą się ze mnie naigrawać.
Nie miała jednak wyboru, bo inaczej umarłaby z głodu. Za pierwszym razem poszło nawet całkiem dobrze, ponieważ ludzie chętnie kupowali od ładnej kobiety i płacili tyle, ile zażądała. Niektórzy nawet dawali jej pieniądze i pozwalali zatrzymać towar. Dzięki temu przeżyli, dopóki pieniądze się nie skończyły. Wówczas mąż kupił większą ilość naczyń. Z tym towarem usiadła na rogu rynku i rozłożyła naczynia wokół siebie, gotowa do sprzedaży. Jednak nagle przygalopował pijany huzar i przejechał konno wprost przez garnki, rozbijając je w drobny mak. Zaczęła płakać, nie wiedząc, co z tym począć. Co się ze mną stanie? Lamentowała. Co powie mój mąż? Pobiegła do domu i opowiedziała mu o nieszczęściu. A cóż za pomysł, żeby rozstawiać się z garnkami na rogu rynku? Powiedział mąż. Przestań płakać. Widzę, że nie nadajesz się do żadnej zwykłej pracy. Byłem więc u naszego króla i zapytałem, czy nie znajdzie się miejsce dla pomocy kuchennej. Obiecano mi, że cię przyjmą. W ten sposób będziesz miała jedzenie za darmo. I tak córka króla trafiła do królewskiej kuchni, gdzie musiała spełniać polecenia kucharza i zajmować się najbrudniejszą robotą. Do obu kieszeni przypięła małe naczynka, w które zbierała resztki ze stołu i dzięki nim mieli co jeść. Tymczasem szykowano wesele najstarszego syna króla. Biedna kobieta podeszła więc do drzwi sali balowej, by popatrzeć. Gdy zapalono wszystkie świece i zaczęli wchodzić goście, jeden piękniejszy od drugiego, a wszystko lśniło przepychem, z goryczą pomyślała o swoim losie i przeklinała dumę oraz wyniosłość, które ją do takiej nędzy przywiodły. Zapach wyśmienitych potraw, które wnoszono i wynoszono, docierał do niej, a czasem służący rzucali jej parę kęsów. Wkładała je do swoich naczynek, by zabrać do domu. Nagle do sali wszedł królewski syn, ubrany w aksamit i jedwab z złotymi łańcuchami na szyi. Kiedy zobaczył tę piękną kobietę stojącą przy drzwiach, złapał ją za rękę i chciał z nią zatańczyć. Ona jednak odmówiła i cofnęła się ze strachu, bo rozpoznała w nim króla Drozdobrodego, owego zalotnika, którego kiedyś odprawiła z szyderstwem. Mimo jej oporu wciągnął ją do sali tanecznej, lecz pękła tasiemka, na której miała zawieszone swoje naczynka i upadły one na ziemię. Zupę wylała, a resztki porozrzucała dokoła. Gdy ludzie to zobaczyli, wszyscy wybuchnęli śmiechem i zaczęli drwić. A ona tak się zawstydziła, że wolałaby zapaść się pod ziemię. Wybiegła do drzwi i chciała uciec, lecz na schodach ktoś ją zatrzymał i przyprowadził z powrotem.
Kiedy spojrzała, zobaczyła, że to znów król Drozdobrody. Odezwał się do niej łagodnie. Nie bój się, ja i ów grajek, z którym mieszkałaś w nędznej chacie, to jedna i ta sama osoba. Z miłości do ciebie przybrałem tamtą postać, a ja także byłem tym huzarem, który roztrzaskał ci garnki. Wszystko to uczyniłem, by poskromić twoją dumę i ukarać cię za zniewagi, jakimi mnie obdarzyłaś. Wtedy wybuchnęła płaczem i rzekła: bardzo źle postąpiłam i nie jestem godna być twoją żoną. Ale on odparł: nie smuć się, złe dni minęły. Teraz urządzimy nasze wesele. Zaraz pojawiły się dwórki, przyodziały ją w najwspanialsze szaty, a jej ojciec i cały dwór przybyli, by życzyć szczęścia w małżeństwie z królem Drozdobrodym. Wtedy dopiero zaczęła się prawdziwa radość, obyśmy i my tam byli.